Euromaster Dytko. Lakiernia, serwis samochodowy, stacja kontroli, opony, Nysa, telefon czterdzieści dziewięćdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt.
Jest środa, osiemnastego listopada, Marcin Miłkowski. Witam i zapraszam na najnowsze wydanie wiadomości regionalnej telewizji Opolskie. Sprawdźmy, co ciekawego wydarzyło się w naszym regionie. Galeria handlowa coraz bliżej.
Dwugodzinne, ponad dwugodzinne koncepcja zabudowy, koncepcja funkcjonowa- funkcjonowania tego galerii w naszym mieście.
Społeczny komitet chce na rynku postawić pomnik marszałka Piłsudskiego.
Zdaję sobie sprawę, że postać Józefa Piłsudskiego wzbudza pewne kontrowersje i nadal emocje, ale takie postaci zawsze będą wzbudzały kontrowersje.
Pijani kierowcy wciąż zmorą nyskich dróg.
Wygląda na to, że te wszystkie kampanie niespecjalnie zmieniają świadomość ludzi.
Zostać miss?
To chciałam się dostać do tego konkursu, bardzo mi zależy.
Wiadomości zaczynamy od najnowszych wieści w sprawie galerii handlowej. W poniedziałek odbyło się spotkanie ekspertów Rady Gospodarczej działającej przy burmistrzu z przedstawicielami spółki Dekada, która ma zamiar wybudować na terenie byłej zajezdni M Z K galerię handlową. O szczegółach spotkania mówi burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz.
Było spotkanie z przedstawicielami dekady, z panem prezesem Aleksandrem Walczakiem, spotkanie z ekspertami Rady Gospodarczej, czyli organu, który doradza im w sprawach, sprawach gospodarczych. Spotkanie dwugodzinne, ponad dwugodzinne, koncepcja zabudowy, koncepcja funkcjonowa- funkcjonowania tego galerii w naszym mieście. Dużo uwag, dobra dyskusja, myślę, że taka, która sprawia, że również ci, którzy chcą zainwestować swoje pieniądze w budowę galerii, będą brali pod uwagę to, co, to czego oczekują mieszkańcy Nysy, czyli to nie może być zwykły blaszak, bo tego się część obawiała, to nie będzie brzydki budynek, będzie to bardzo ładny budynek, miastotwórczy, z parkingiem podziemnym, bo to już jest pewne, na czterysta dwadzieścia pięć samochodów, czyli zyskujemy dość dużo miejsc parkingowych. Kwestia opłaty, a też kwestia do uzgodnienia z inwestorem. Natomiast też w związku z tym, że działka obejmuje ulicę Długosza, jest pomysł na to, aby ulica Długosza była takim traktem, na początku którego już będzie widać koniec, czyli wjazd, kierunek, kierunek rzeki, ten piękny, piękny budynek, który jest na końcu tego traktu i, i to jest też bardzo ciekawe rozwiązanie dla turystów i dla mieszkańców, którzy zyskają w tym obiekcie bardzo wartościowy i ładny budynek w mieście.
W naszym mieście kilka miesięcy temu zawiązał się Społeczny Komitet Budowy Pomnika Marszałka Józefa Piłsudskiego. Jak mówią pomysłodawcy budowy pomnika, komitet powstał w zamiarze godnego upamiętnienia wyjątkowych zasług marszałka Józefa Piłsudskiego dla odrodzenia niepodległej Rzeczypospolitej Polskiej, a także w celu uczczenia setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Nyski pomnik miałby stanąć na rynku i nawiązywać do pomnika marszałka, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku został postawiony w Tarnopolu. My w naszej sondzie zapytaliśmy, jak na ten pomysł zapatrują się Nysanie. W zeszłym roku w Nysie stanął pomnik poświęcony Janowi Pawłowi drugiemu, a właściwie nie pomnik, tylko jak powiedział starosta Czesław Biłobran, instalacja.
To nie jest pomnik, panie redaktorze, i to jest mała architektura.
Przypomnijmy, władze powiatu chciały, aby rondo przy ulicy Prudnickiej nazwać imieniem papieża Polaka. Władze gminy z urzędującą wówczas burmistrz Jolantą Barską nie zgodziły się, więc starosta użył fortelu i postawił coś, co o naszym rodaku miało przypominać.
Zrodził się taki pomysł, żeby może w tą przestrzeń coś wbudować, co upamiętni naszego Jana Pawła drugiego, naszego Polaka.
Zdecydowanie mniej kontrowersyjnie przebiega próba postawienia w Nysie pomnika innemu wielkiemu Polakowi. Kilka miesięcy temu w naszym mieście zawiązał się Społeczny Komitet Budowy Pomnika Marszałka Piłsudskiego. O inicjatywie znów zrobiło się głośno przy okazji obchodzonego niedawno święta Niepodległości.
Możemy w Nysie zbudować pomnik Józefa Piłsudskiego, do którego zmierza powołany komitet społeczny. Cały czas zbieramy fundusze, wydaliśmy materiały promocyjne, organizujemy spotkania. Byliśmy inicjatorem wystawy poświęconej Legionom Polskim, która stała na ulicy Krzywoustego w Nysie. Przygotowujemy kolejne akcje promocyjne.
Braliśmy także udział w, niedawno w obchodach z okazji Święta Niepodległości, gdzie nasz komitet prowadził zbiórkę pod pomnikiem. Także w, nie, w najbliższym czasie będziemy organizować zawody strzeleckie, dokładnie piątego grudnia, z okazji rocznicy urodzin marszałka Józefa Piłsudskiego, na które serdecznie zapraszamy. Zawody odbędą się na strzelnicy sportowej L O K przy ulicy Poniatowskiego.
Choć wśród historyków Piłsudski budzi kontrowersje,
Jestem członkiem Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Józefa Piłsudskiego w Nysie. Zdaję sobie sprawę, że postać Józefa Piłsudskiego wzbudza pewne kontrowersje i nadal emocje, ale takie postaci zawsze będą wzbudzały kontrowersje.
to wśród zazwyczaj zwaśnionych polityków od prawa do lewa mamy wyjątkową zgodność. Piłsudski to bohater i symbol polskiej niepodległości.
Jeśli mamy szukać jakiegoś bohatera, który będzie nas łączył, a, a nie dzielił, i tych z lewicy, i tych z prawicy, no to Józef Piłsudski jest takim symbolem odbudowy państwa polskiego, symbolem tego, że jako Polacy potrafiliśmy po wielu latach niewoli Odbudować swoje państwo, upomnieć się o własny los i wziąć go we własne ręce, a więc jest symbolem jakiegoś dobra wspólnego. Tutaj nie oceniamy postaci, oczywiście więcej są wśród nas zwolennicy marszałka Piłsudskiego, ale też liczymy na tych, którzy nie byli jego zwolennikami, są jego zwolennikami, też będą wspierać nasz komitet.
Monument miałby stanąć w rynku i nawiązywać do tego, który został postawiony w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w Tarnopolu.
Jesteśmy po wstępnych konsultacjach z artystą rzeźbiarzem, który mamy nadzieję podejmie się projektu pomnika. Nawiązujemy do pomnika, który stał kiedyś w Tarnopolu przed drugą wojną światową, został zburzony, zniszczony przez armię radziecką. Obecnie Nysa nawiązała relacje partnerskie z Tarnopolem.
To jest nieprzypadkowe, że chcemy postawić pomnik, który będzie wzorowany na pomniku, który został wybudowany w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w Tarnopolu. Wynika to z tego, że okazuje się, niemal siedemdziesiąt procent mieszkańców naszego powiatu ma korzenie kresowe.
Wśród popierających ideę budowy pomnika jest między innymi burmistrz Kordian Kolbiarz.
To jest, budowa pomnika jest dla mnie takim symbolem budowy tożsamości Nysy.
My postanowiliśmy zapytać w naszej sondzie, co o tym pomyśle sądzą mieszkańcy Nysy.
Dobrze, dobra myśl.
Dlaczego?
To jest bohater narodowy.
Mógłby być chyba. Ja jestem sprzed wojny, no to dla mnie może być, a jakie są inne opinie, to nie wiem.
Co pani na ten temat sądzi?
Też jestem za. Wolę, żeby był pomnik Piłsudskiego niż jakieś tam inne pomniki, mniej ważne.
Jak dla mnie może być, ponieważ był bardzo ważną osobą historyczną w naszym kraju.
Jak najbardziej.
Dlaczego?
No to jest e, właściwie nasz bohater narodowy.
Komitet wciąż zbiera fundusze na budowę pomnika. Planowane odsłonięcie monumentu marszałka Piłsudskiego ma nastąpić jedenastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, w setną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości.
Finans poleca Nysę.
Sześciu zatrzymanych kierowców pod wpływem alkoholu to bilans policyjnej kontroli podczas ostatniego weekendu. Rekordzista miał prawie trzy i pół promila w wydychanym powietrzu. czterdziestosześcioletni traktorzysta zamroczony alkoholem jeździł po ulicach jednej z wsi na terenie gminy. Na dodatek nie miał prawa jazdy, a ciągnik, którym się poruszał, nie był zarejestrowany.
Czy wiesz, ile kosztuje jazda po alkoholu? Jeżeli ci się uda, przeżyjesz, ale zapłacisz za życie innych. Piłeś? Nie jedź.
Mimo licznych apeli i kampanii społecznych, Polacy wciąż wsiadają za kierownicę pod wpływem alkoholu.
Dobrze nie jest i niewątpliwie wygląda na to, że te wszystkie um, kampanie y, niespecjalnie zmieniają świadomość y, ludzi. Faktem jest, że mamy o wiele więcej kontroli drogowych i tu chwała policji, bo ta wykrywalność jest po prostu większa. To znaczy trudno powiedzieć, czy kiedyś mniej ludzi jeździli po pijanemu, wątpię. Raczej wiemy o tym więcej z powodu tego, że bardziej jest to rygorystycznie po prostu sprawdzane.
Podczas trzech weekendowych dni nyscy funkcjonariusze ruchu drogowego przebadali na zawartość alkoholu prawie siedmiuset kierowców. Jak się okazało, sześciu prowadziło na podwójnym gazie.
Dwóch z nich to rowerzyści, czterej pozostali kierowali pojazdami mechanicznymi.
Niechlubnym rekordzistą okazał się zatrzymany w sobotnie popołudnie czterdziestosześcioletni mieszkaniec jednej z wsi w powiecie nyskim. Kierujący traktorem mężczyzna miał prawie trzy i pół promila.
O całym zdarzeniu dyżurny został poinformowany telefonicznie. Mundurowi zatrzymali do kontroli kierującego Ursusem czterdziestosześciolatka. Badanie alkosensorem wykazało, że ten traktorzysta ma w wydychanym powietrzu prawie trzy i pół promila alkoholu. No i w takim też stanie kierował traktorem rolniczym, ciągnikiem rolniczym. Dodatkowo, jak ustalili policjanci, mężczyzna ten nigdy nie posiadał uprawnień, no a ciągnik nie był zarejestrowany. E, można powiedzieć o tym, że wykazał się skrajnym brakiem wyobraźni. Obok jako pasażer siedział jego trzydziestoośmioletni kolega. Z ustaleń naszych policjantów wynikało, że obaj mieszkańcy gminy Nysa mieli tylko ochotę na przejażdżkę, tak też relacjonowali policjantom.
Mężczyźnie w najbliższych dniach zostanie postawiony zarzut popełnienia przestępstwa. Za kierowanie pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwym grozi do dwóch lat pozbawienia wolności. Jeśli okaże się, że właściciel ciągnika wiedział, iż kierowała nim pijana osoba bez prawa jazdy, on również odpowie przed sądem. Może grozić mu wysoka grzywna. Policjanci i eksperci po raz kolejny alarmują, by nie wsiadać za kierownicę pod wpływem alkoholu. Apelują także, by reagować, gdy widzimy, że ktoś pijany zagraża bezpieczeństwu na drodze.
Mamy podejrzenie, że jedzie ktoś pod wpływem alkoholu, zdecydowanie powinniśmy zadzwonić na policję i powiedzieć, że jedziemy drogą numer gdzieś tam, jesteśmy koło jakiejś miejscowości, przed nami jedzie ktoś zygzakiem i jest duże prawdopodobieństwo, że to jest pijany kierowca. Może on jest chory, nie wiadomo, trudno powiedzieć, ale on stanowi zagrożenie dla ruchu.
Pomimo jesiennej aury, kierowcy jednośladów nadal nie odstawiają swoich pojazdów do garaży na posezonowy odpoczynek. Przeciwnie, kiedy tylko zza chmur wyjrzy słońce, udają się w trasy liczące nieraz dziesiątki kilometrów. Czy jednak potrafią sprostać niebezpieczeństwom, jakie pojawiają się na drodze? Z pewnością jesień to niezwykle trudny egzamin dla motocyklistów. Jesień jest szczególnie niebezpieczna dla kierowców, zwłaszcza dla tych kierujących jednośladami. Często określana jest przez motocyklistów mianem ostatecznego egzaminu. Szybko zapadający zmrok, mgły, przelotne deszcze to tylko niektóre z niebezpieczeństw, jakie czyhają na drogach już od października. Czy można bezpiecznie przejechać jesień na motocyklu? Oczywiście, wystarczy zastosować się do kilku prostych zasad. Po pierwsze, ograniczyć zaufanie do swojego pojazdu. Nawet najbardziej dopracowane motocykle mogą ulec przymrozkowi czy mokrym liściom leżącym na drodze. Nie zaszkodzi zainwestować w kamizelkę odblaskową, pomoże być lepiej zauważalnym na drodze, zwłaszcza podczas nocy i we mgle. I na koniec najważniejsze, noga, a właściwie dłoń z gazu. I tak można wydłużyć sezon, a jesień również ma sporo dobrego do zaoferowania. Udział w tym konkursie jest ogromną przygodą, ale i ciężką, mozolną pracą. Bo aby zostać Miss, nie wystarczy ładna buzia i zgrabna figura. W minioną sobotę odbył się casting dla kandydatek na Miss Opolszczyzny. Chętnych dziewczyn chcących włożyć koronę Miss nie brakowało. Najwyższe laury w konkursach piękności to z pewnością marzenie niejednej małej dziewczynki. Kandydatki na przyszłe Miss już od września wysyłają zgłoszenia, aby spełnić dziecięce sny.
To chciałam się dostać do tego konkursu, bardzo mi zależy, takie moje marzenie, sprawdzić się po prostu, czy się nadaje.
W ubiegły weekend również w Nyskim Domu Kultury odbył się casting mający na celu wyłonienie najpiękniejszej w powiecie.
Castingi odbywają się w każdym mieście powiatowym. To jest już szósty casting, jeżeli chodzi o miasta powiatowe.
Dziewczyny oceniane były przez Annę Pabiś, drugą wicemiss Polski z dwa tysiące trzynastego roku, oraz Alicję Demczuk-Szczeszek, pierwszą wicemiss Polski nastolatek z dwa tysiące drugiego. Jurorki oceniały kandydatki na podstawie wstępnej rozmowy, a także tego, jak prezentują się w danych kreacjach.
Dziewczyny dzisiaj będą prezentowały się w dwóch odsłonach. Jest to sukienka koktajlowa, następnie jest rozmowa z dziewczyną, A następnie przebiera się w strój kąpielowy, gdzie również prezentuje się i w tym momencie możemy ocenić jej wizualny aspekt, jak wygląda jej ciało, w jakiej kondycji jest.
Organizatorka zaznacza, że konkurs piękności to nie tylko ładna buzia i atrakcyjna sylwetka, ale także wrażliwość i bogata osobowość.
Mm, powinna być ładna, wysoka, ale też być mądra przede wszystkim.
Przede wszystkim taka dziewczyna powinna być odpowiedzialna, pracowita, ale też powinna odnaleźć się w każdej sytuacji, w trudnych sytuacjach, a jest ich naprawdę sporo. Powinna prezentować przede wszystkim dobre serce, dobre wnętrze, bo tylko nie, nie tylko aspekt wizualny się liczy, ale również to, co mamy wewnątrz.
Jednak przed dziewczętami jeszcze długa, ciężka droga, wielogodzinne próby i przygotowania do gali finałowej, do której zakwalifikuje się dwudziestoczteroosobowa grupa.
dwanaście nastolatek oraz dwanaście dorosłych. Wydaje mi się, że jest to taka optymalna grupa, żeby dobrze przygotować te dziewczyny zarówno do gali finałowej w Opolu, jak i już na arenę ogólnopolską.
Nyskim kandydatkom kibicować możemy podczas wielkiej gali finałowej, która odbędzie się dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące szesnastego w Opolu. Skończył się już czas plenerowych koncertów. Fani dobrej muzyki wypatrują więc jak kania dżdżu imprez klubowych, by bawić się w rytm ulubionych utworów. Miłośnicy mocnych dźwięków mogli znaleźć swój azyl w sobotę w klubie Fabryka.
Ja zdecydowanie wolę koncerty klubowe. W tak zwanych openerach nie ma, nie ma tego, co jest w klubach, czyli kontaktu bezpośrednio z publicznością.
W klubach lubimy grać, dlatego że jest lepszy kontakt z fanami, z ciężkiej muzyki.
Teraz mamy jesień, więc myślę, że aura sprzyja jednak piwnicom. Ja osobiście tak bardziej lubię piwnicę ze względu na tą taką kameralną aurę.
Jest większa interakcja między ludźmi niż na powietrzu. Ludzie są... jest ciaśniej, są mniej anonimowi.
Nawet jeżeli ten kontakt polega na tym, że, że czasami ktoś wpadnie na scenę, albo kiedy nie ma sceny, to w miejsce, w którym się gra, to to jest właśnie fajne, bo wtedy czuje się nawzajem publika i zespół i ja zdecydowanie wolę klubowe. I to właśnie małe klubowe, nie duże klubowe koncerty.
Jak mamy scenę na powietrzu, jest ona duża i często zespoły w takiej, na takiej przestrzeni giną. Po prostu ogrom sceny je zjada i też trzeba umieć z tym pracować.
Jestem w Nysie po raz pierwszy, bardzo fajne miejsce. Klub też jest bardzo fajny, klimatyczny, w sam raz do takiego grania, jak dzisiaj wieczorem zaprezentujemy. Będzie to połączenie ciężkich brzmień i elektroniki, która, która jest taka przebojowa, rozrywkowa, wręcz powiedziałbym dyskotekowa, co jest oryginalne i myślę, że warto to pokazać ludziom.
My gramy specyficzną muzykę, gramy metalcore, czyli nowoczesne wydanie muzyki. Nie mamy czarnych koszulek i długich włosów, tylko e, trochę, w trochę nowocześniejszym wydaniu gramy. Dla nas to jest zawsze duża przyjemność grać koncerty, więc nam się zawsze podoba. Najważniejsze jest to, żeby się ludziom podobało i chyba się podobało, bo było całkiem fajnie pod sceną i, i ludzie się bawili i skakali, więc, więc jesteśmy podwójnie zadowoleni.
Czy młodym ludziom podoba się ciężkie granie? Wystarczyło być na koncercie i trzeba było spojrzeć na widownię. Klub pełny, nie było się jak wcisnąć. Mówi samo za siebie.
Koncert metalowy w pigułce. Myślę, że to jest wielka integracja.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Na koniec przypominamy, że już w czwartek, osiemnastego listopada, Światowy Dzień Rzucania Palenia Tytoniu. Wszystkim, którzy toczą walkę z tym nałogiem, życzymy siły i wytrwałości. A kolejne wydanie wiadomości już w najbliższą sobotę. Do zobaczenia.